Hejka kochani, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj otwieram preskę od liwka or dwa. E, Ona mi napisała na priv, że to są na odcinek. No, <laughs> te, wszy- że to wszystkie są na odcinek. Pozdrawiam. Dziękuję bardzo. Dziękuję. Mam z tego co wiem bluzkę. Nie wiem czy mam, nie wiem czy to są spodenki czy spódnice. Zaraz sprawdzimy, ale bardzo dziękuję. E, I dobra, ostatni press. O, dziękuję, właśnie jest do kompletu. To jest moja trzecia, ale to nic, one są fajne. Ym, czekajcie, to, jest, to są spodnie czy spódniczka? E, dobra, to sobie zdejmiemy. Chyba spodenki, no. Miałam takie, ale to są inne. Dobra, fajnie, że dostałam. Ym, mam taką i taką bluzkę, ta bardziej pasuje. Ej, dobra, to naprawdę fajnie wygląda. Mam październik, ale trudno. E, było to, to i włoski. Okej, robimy sobie luka. E, dobra. Liwka or dwa. Chyba tak. Dziękuję za preski. A, bo ja miałam dawać. No dobra, już mniejsza o to. Okej, no to ja już będę kończyła. Jeżeli wam się podobało, to zapraszam na moje inne filmy. Miło też będzie, jak zostawicie subskrypcję albo łapkę w górę. No a ja kończę. Pa, pa!